Siema widzowie, mamy oponenta. Zaczniemy z <laughs> rankingiem. Zaczniemy od E4, przeciwnik gra C5 i rozważam, czy zagramy Mengariniego, atak Grand Prix, czy spróbujemy otwartą sycylijską. I wiecie co? Spróbujmy zagrać otwartą sycylijską. Ja tutaj nie jestem jakoś mega dobrze przygotowany, ale trzeba grać różne posunięcia, próbować się trochę szachowo rozwijać. Przygotowywałem tę linię, ale jest tego na tyle dużo, że wdrożenie tego w praktycznej grze no na pewno nie będzie łatwe i nie nastąpi bardzo szybko. O, goniec B4 tutaj wchodzi w grę. Trzeba się zastanowić, jak odpowiedzieć tutaj prawidłowo. To, co zrobił przeciwnik, to jest dosyć pasywne. A6, hetman C7, takie ruchy. Więc może zagramy sobie, zaczniemy od goniec D3. Zaczniemy od goniec D3. Jak przeciwnik nas zwiąże, to mamy wtedy odpowiedź tym gońcem po prostu na D2. Tutaj pewnie są jakieś lepsze metody na grę tego typu pozycji. A gramy krótką roszadkę, czemu nie? Mamy kilka temp, zdobyliśmy. Tutaj możemy zagrać goniec E3. Dobra, goniec E3. Wszystko jest pobronione ładnie. Pole G4 jest blokowane przez hetmana. Rozwinęliśmy wszystkie lekkie figury, zrobiliśmy roszadę. Przeciwnik nie ma roszady, ma dwie lekkie figury niewyprowadzone, więc w tym momencie mamy już dosyć dużą przewagę tempa. Nie chcę grać zbyt wolno, ale myślę o zagraniu król H1, żeby zejść ze związania potencjalnego, zagrać F4 i E5, przygotować. Zróbmy tak. Jeżeli przeciwnik zagra skoczek C6, co wygląda jak naturalny rozwojowy ruch, to poświęcamy skoczka na E6 i zdobywamy z odsłony gońca, więc rozwinięcie skoczka jest niemożliwe. Wydaje się, że przeciwnik musi w pewnym momencie ruszyć tym pionkiem lub tym pionkiem, więc teraz nastąpi prawdopodobnie B5 lub D6. Tak bym strzelał. My natomiast możemy już za chwilę... Wow, ale szaleniec. Co za ludzie. Dobra, skoczek E6, bicie, goniec bije, mamy pionka, tak? <coughs> Może jest jeszcze jakaś lepsza opcja, ale wątpię. Skoczek E6.
Taka mini taktyka. Zaskoczył mnie tym skoczkiem C6. Bijemy gońca. I jeszcze zbił pionkiem F. Niesamowita decyzja. Goniec wraca na E3. W sumie może to jest dobry pomysł. Przeciwnik co prawda ma teraz trzy wyspy pionkowe, ale gdzieś tam jego gra się rozkręca. Trochę tutaj przyspiesza tempa nasz oponent. Mamy pionka przewagi, ale przeciwnik powoli zaczyna odzyskiwać, powoli zaczyna figurami wchodzić do gry. To posunięcie F4 przestaje być powoli atrakcyjne. Najlepiej byłoby wymienić tego białopolowego gońca, który mało co robi. Może zagram tutaj A3, żeby nie pchał dalej tego pionka. Z drugiej strony jak pchnie tego pionka, to co? To w sumie nic. I tak trzeba by było tego skoczka jakoś przerzucić do gry na bardziej korzystne pole. Tak, najważniejsze to wymienić białopolowego gońca. W odpowiednim momencie moglibyśmy to spróbować pchnąć. Ale zaczniemy od przegrupowania i próby wymiany tych figur, które są gorsze. Najlepszą figurą jest goniec na E3. Nie jest blokowany przez żadne pionki, nie ma też po stronie rywala kontrującej go figury. Co tu zrobimy? Chcę zagrać do centrum i się wymienić, ale nie chcę tracić tego pionka, więc zagram F3. Zagram F3. Odcina to pewne ważne pola skoczkowi oponenta. Więc wydaje się, że ten ruch F3 odrobinę tutaj przeciwnika ogranicza. Oczywiście jest to kolejny element, który ogranicza mojego gońca. Ale przeciwnik wspaniałomyślnie pozwala mi na zaktywizowanie gońca, ponieważ po wymianie linia D3, ta przekątna B1, H7 się otworzy i goniec będzie znowu w grze, co jest bardzo pozytywne, więc oczywiście się ruszymy tym pionkiem. Tylko pytanie, czy są jakieś korzyści z pchnięcia? Raczej nie, bo po prostu spada. Można też zagrać tędy, ale to za chwilę pomyślimy. Skoczek do centrum ma dużo sensu, bicie pionkiem też ma trochę sensu, ale skoczkiem wydaje się być no, bardziej forsowne, powiedzmy, chociaż ja po prostu się tym gońcem odsunę i raczej nic złego się tutaj nie dzieje, ale trzeba oczywiście jeszcze odrobinę uważać. To gdzie tym gońcem bym chciał stanąć?
Czy w ogóle to mogę po prostu podejść hetmanem i tak zrobię? To łączy wieże. Połączenie wież jest ważne. Teraz można mówić o tym, że zakończyliśmy rozwój w debiucie. Wieże zostały połączone i hetman już został odrobinę wyprowadzony. I nawet jeżeli dojdzie do tej wymiany, to w tym momencie mój drugi goniec już przestał być taki beznadziejny i pozycja już wygląda nawet dosyć obiecująco. No dobrze, ale jeśli dostaję od przeciwnika szansę, to mu wyrzucę tę wieżę. Wieża wróci albo na F7, albo stanie na F8. Na jednym z tych dwóch pól, ponieważ pozostałe pola blokują wszystkie moje gońce. Te pola blokuje goniec białopolowy, te pola blokuje goniec czarnopolowy, więc przeciwnik jest zmuszony do takiej dosyć pasywnej cofki. Zamiast tego rywal jednak dubluje wieżę i pozwala mi wziąć jakość. I ja na tę ofiarę jakości z przyjemnością przystanę. Kontynuuję zwiększanie nacisku. Chcę wymienić jak najwięcej materiału w jak najszybszym czasie, więc wszelkie wymiany figur są mi w tym momencie na rękę. Rywal może zagrozić matem w jednym ruchu, ale obronę mam tutaj raczej dosyć prostą. Mogę zagrać pionkiem na H3. Mogę też zagrać pionkiem na G3. I co tutaj wybrać? Wybiorę. Jedno i drugie osłabia moją pozycję. Więc jest to bardzo niepożądane. Zagram pionkiem na G3, żeby zwiększyć sobie liczbę dostępnych pól dla mojego króla. Dodatkowo w ten sposób całą linię będę kontrolował figurami ustawionymi na drugiej linii, kiedy tego skoczka przesunę. W następnym ruchu mogę oczywiście pomyśleć o wymianie, ale mogę też wrzucić mojego skoczka na bardziej aktywne pole i zagram właśnie w ten sposób. Zwiększamy nacisk. Jeśli przeciwnik się ze mną wymieni, biorę hetmanem. Wymiana białopolowych gońców jest mi bardzo na rękę. Punkt F3 jest broniony dwukrotnie. Można atakować przez punkt G4, ale po biciu wydaje się, że jestem wystarczająco bezpieczny. Tak. Wszystko jest bronione póki co. Jest ok, nic złego się nie dzieje, mam wrażenie.
No dobra, czekamy na odpowiedź rywala. Jest całkiem nieźle. Duża przewaga materialna, więc mamy pionka i jakość przewagi. Jeśli tutaj nie zrobię czegoś bardzo złego, to powinienem bez większych trudności wygrać. No dobra. No nie bez powodu dłuższy namysł ze strony oponenta. Jeżeli przeciwnik chce tutaj wejść do gry, to musi wymyślić coś naprawdę kreatywnego. Może będzie próbował naciskać na mojego hetmana. Zwiększenie nacisku na mojej pozycji może być tym, czego on teraz potrzebuje. I trzeba by było się zastanowić w takim momencie, czy hetman C1 z obroną skoczka jest najlepszym, co mogę zrobić. Całkiem możliwe, że jest. To może nie być jeszcze takie wszystko takie banalne. Ale oczywiście musimy wziąć pod uwagę w pierwszej kolejności najbardziej forsowną opcję. Więc w tym momencie skoczek bije D5. Jest najważniejszym ruchem do policzenia. Jeśli przeciwnik weźmie mojego hetmana, to nie ma problemu, odbijam hetmana i wygrywam partię. Jeśli przeciwnik weźmie pionkiem, to ja to biję gońcem. Król się odsuwa. Hetman idzie na przykład na pole E2 z groźbą mata. I też bez większych problemów powinienem wygrać partię. Jeśli przeciwnik zbije gońcem, to jest odrobinę inaczej. Jeśli przeciwnik zbije to gońcem, muszę się odsunąć hetmanem z propozycją wymiany i wszystko wygląda dobrze, więc biję. Wydaje mi się, że jest to prawidłowa opcja. Biorę tędy. I co przeciwnik wymyśli w tej pozycji? Wziął.
Teraz pytanie, czy wymienić więcej materiału, czy nie. <clears throat> Możemy zbić gońca albo skoczka. Zdecyduję się na zbicie skoczka, żeby nie było niepotrzebnego liczenia wariantów po skoczek bije G3 z szachem wykorzystującym związanie. Więc spróbujemy uprościć tę pozycję na tyle, na ile jesteśmy w stanie. Wymiana ze strony oponenta. I wydaje się, że trzeba ruszyć pionkiem, żeby aktywizować wieżę. Nie widzę innego sposobu na to, żeby przeciwnik mógł dołączyć z powrotem do gry. Zamiast tego jednak gra tym pionkiem do przodu, a to pozwala mi zablokować jego pozycję. Zablokuję teraz jego pozycję i mogę wieżę wrzucić na szóstą linię, co bardzo uprości grę. W tej chwili wszelkie uproszczenia są mi bardzo na rękę i proponuję wymianę wież. Jest to oczywiście wymiana ze stratą pionka. Bicie, bicie, król podchodzi, pionek spada, ale ja zdobywam pionka A6. Mam milion kandydatów na wolne pionki, a tego pionka zatrzymam sobie po prostu królem. W ten czy inny sposób, sposobów jest wiele. Więc hopsa. Zdobywamy tego pionka i wygrywamy partię. Hop. Hop. Poświęcimy skoczka za tego pionka w odpowiednim momencie. A teraz pionek A zmierza do pola przemiany. Bez pośpiechu podchodzimy królem. Bez pośpiechu. Wygrywamy na wiele sposobów. Wymiana może być. Podchodzę. Pionek blokuje. Z pionek B4. Pionek do przodu. Obrona. Pionka z tyłu nigdy nie można zbić. Król jest odcięty. Po prostu idziemy pionem. Idziemy. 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 Tym pionkiem. Dorabiamy hetmana, poświęcamy go. Dorabiamy drugiego hetmana z matem.
Super, robimy analizę. No i widzowie, partia, z której mogę być naprawdę dumny, prawie 90% dokładności, dominacja w całej grze, nie popełniłem żadnego dużego błędu. Jeden błąd poszedł, ale nie taki na czerwono, tylko taki na pomarańczowo. <laughs> Zobaczymy, gdzie to było, czyli jakieś przeoczenie taktyczne prawdopodobnie nastąpiło z mojej strony. Debiut wydaje mi się, że zagrałem całkowicie prawidłowo, chociaż tutaj silnikowi się nie podoba ruch goniec E3. Nie wiem dlaczego. Tak, to za dużo opcji w debiucie. O, i poskoczek C6 nie zareagowałem prawidłowo, zobaczcie. Tutaj widziałem z daleka taktykę. Przeciwnik przesłonił figury, koordynacja została zaburzona, ale według silnika skoczek B5 jeszcze mogłem zagrać. I po hetman B6... O kurcze. Ale dobra, ale to jeszcze nie zdobywa przecież figury. Aha, ale od razu zdobywam skoczek B6, czy goniec od razu bije? Dużo było dobrych opcji tutaj już na pewno. Nieźle, nieźle. Można było zdobyć więcej materiału niż zdobyłem podczas partii. Więc widziałem taktykę, ale nie widziałem, że można to zrobić lepiej i powinienem był policzyć. Muszę powiedzieć, powinienem był policzyć te komplikacje. Ruch hetmanem ze strategicznego punktu widzenia był lepszy, ponieważ łączył ze sobą wieżę, a jest to konieczne w debiucie, żeby połączyć wieżę w pewnym momencie, jak rozwiniemy lekkie figury i zrobimy roszadę. Ja zagrałem najpierw skoczkiem, bo bardzo chciałem się powymieniać tutaj figurami. No i zabezpieczyłem mojego gońca. Rywal zamiast się aktywizować ruszył wieżą i tutaj no to była bardzo dziwna decyzja oddania jakości. Wydaje mi się, że to było ostre przegięcie ze strony przeciwnika. O ruchu pionek H3 myślałem, ale bałem się, że gdzieś tutaj na F3 albo na H3 jakaś ofiara w pewnym momencie pójdzie. Wolałem się zabezpieczyć przed taką opcją. Rozwijam figury i tutaj poszedłem na tę wymianę. No właśnie, wydaje mi się, że rywal powinien to bić gońcem i ja chciałem zagrać hetman F4 w tym miejscu. Chciałem zagrać hetman F4. Silnik podpowiada, że wymiana jest spoko, ale no jak masz jakoś mniej, to nic nie jest spoko. Dobra, tutaj poszło tak. Aha, i przeciwnik jeszcze by mógł zdobyć na końcu wariantu pionka i to mogłoby być nieprzyjemne. Z tego powodu to nie był taki dobry wariant, ale to wszystko trzeba by było widzieć w szybkiej partii, co oczywiście jest trudne. Dobra. Wymieniliśmy wszystko i to musiała być wygrana pozycja. Oczywiście wymiana tych wież to pewnie nie była najbardziej precyzyjna opcja, ale wiedziałem, że to na 100% daje mi zwycięstwo, więc Zdecydowałem się na taki bezpieczny wariant. No i tutaj pionki wygrywają już dość łatwo. Fajny mat na końcu. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam Was do zapisywania się na moje lekcje. Indywidualne spotkania za 9 dyszek za godzinę. Można poprawić swój poziom gry w fajnej atmosferze. Niezależnie od tego, jakie macie cele, czy chcecie ograć członka rodziny, czy chcecie wbić wyższą kategorię, ranking na Chess.comie, to się do mnie odzywajcie, pogadamy i na pewno znajdziemy metody treningowe i rozwiązania, które pozwolą Wam zwiększyć poziom gry. Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia jutro.